To jest klasyczna postawa dziecka, które siedzi przy komputerze. Widzimy, że jest zgarbione. W tym miejscu widzimy, że brzuch jest także zapadnięty. Co należałoby zrobić? Więc pierwszy i najczęstszy błąd to jest siedź prosto. Każemy dziecku siedzieć prosto. Co się wtedy dzieje? Bardzo mocno pracują te mięśnie. Dodatkowo dziecko próbuje dosięgnąć do komputera. Połóż sobie ręce na stole. W związku z tym będzie przesuwało środek ciężkości do przodu. Te mięśnie będą musiały pracować jeszcze mocniej. Co można zrobić? Przesuń się na przednią krawędź krzesła. I spuść teraz jedną nogę maksymalnie pod krzesło. Drugą normalnie się podpierasz. Ok, i spróbuj się wyprostować. I teraz mięśnie tutaj w okolicy lędźwiowej są luźne dzięki temu.
Jak zaobserwować, że dziecko ma wadę postawy?
Bardzo ważne jest, aby dziecko badać nie w pantoflach, tylko boso. Prosimy dziecko, aby pochyliło się maksymalnie do przodu, dotknij palcami ziemi. Utrzymujemy chwileczkę tą pozycję, możemy lekko docisnąć głowę. Jeżeli dziecko po kilku sekundach zaczyna zgłaszać ból albo dyskomfort w którejkolwiek części kręgosłupa, jest to dla nas sygnał alarmujący. W takiej sytuacji wystarczy zgłosić się albo do fizjoterapeuty, albo do osteopaty.